Sami jesteśmy ciekawi, jak ten mecz się potoczy, bo to jest też wielka niewiadoma. Jestem nowym trenerem. Drużyna jest, można powiedzieć, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Połowa zawodników jest dobrze Wam znana, którzy reprezentowali Koronę w poprzednich rozgrywkach. Połowa, można powiedzieć, jest młodych, ambitnych, którzy byli w innych klubach, czy dwóch nowych całkowicie zawodników, jak Janskas i Lenartowski. I w takim gronie się, w takim gronie się będziemy poruszać, będziemy pracować o to, żeby jak najlepiej grać.
Jeśli chodzi o Pawła Golańskiego, nie jest w kadrze pierwszego zespołu i nie przewidujemy, że będzie nas reprezentował jesienią. Oczywiście cały czas szukamy porozumienia z zawodnikiem, ewentualnie dotyczącego y, transferu i, i, i że tak powiem, te sprawy mają swój bieg. Natomiast no, trudno przesądzać y, o terminie i, i skuteczności tego. W każdym razie myślę, że to te, te wspólne nasze działania są nakierowane na to, żeby znaleźć Pawłowi klub i, i, i żeby się realizował sportowo już gdzieś w innym klubie poza Koroną.
Była mowa od początku, żeby się pewnie utrzymać, a które to będzie miejsce, zobaczymy. No, przede wszystkim trzeba sobie zakładać przed każdym meczem taki cel, żeby wygrać spotkanie i tylko wtedy te punkty sumowane będą na tyle pokaźne, żeby spokojnie zapewnić byt.
Młody i gniewny. Myślę, że w... ja, ja wierzę, że, że z tego wyjdzie ciekawa drużyna. Wiadomo, że kilka osobowości mocnych z szatni odeszło, ale jestem od kilku lat w tej lidze i wiem, co się liczy i co jakby starczy, żeby odnosić sukces. Myślę, że ta drużyna ma to wszystko i przy odrobinie szczęścia możemy naprawdę być pozytywnym zaskoczeniem tych rozgrywek.
I wyniki no, mogą być różne, natomiast e, z naszej strony mogę tylko powiedzieć tyle, że na pewno Korona będzie drużyną, która będzie od pierwszej do ostatniej minuty zostawiała maksymalną ilość zdrowia i, i, i będzie walczyć od początku do końca.